Siemanko wszystkim, tu ponownie Kris Kolekcjoner. W dzisiejszym odcinku otworzymy sobie dwie świetne przesyłki. Jedna z przesyłek jest z Anglii, druga natomiast jest z Finlandii. Zaczniemy sobie od tej może z lewej strony, UK. Co tutaj będzie? Zaraz się przekonacie, ale karty są naprawdę świetne. Nie wyszły na polski rynek. <clears throat> Przynajmniej tak mi się wydaje, że nie wyszły. Oj, oj, oj. Trzeba będzie rozedrzeć. Skleiło się, ale już mamy. Co my tutaj mamy? <clears throat> Jak już tutaj widzicie, poklejona jest taśmą limitka Odegaarda z update'u. Mam nadzieję, że uda mi się jakoś bezpiecznie do niej dostać. Łatwe to nie będzie. O, dobra, już chyba się ładnie wysuną. I tak, mamy tutaj limitkę Martina Odegaarda z update'u Champions League. Jest to moja druga limitka w kolekcji. Zamierzam sobie zebrać drugi pełny set limitek, więc jak najbardziej przydatna, a miałem okazję się wymienić, więc czemu by nie skorzystać. Następnie tutaj mamy Road to Euro 2016, limitka Ricardo Rodrigueza, Szwajcaria. Jedna z rzadszych limitek. Bardzo fajnie, ja już tą limitkę posiadam w swojej kolekcji, ale na pewno się przyda. Wartość tej karty jest, no nie wiem, w granicach około 100 zł, do 100 zł można kupić trochę taniej, jak się wylicytuje.
Skąd mam tą kartę? No, ta jest z Anglii, ale ta wcześniejsza, którą dostałem w swojej kolekcji, została trafiona w polskiej puszeczce, mini puszce. Nie wiem, czy to jakiś był błąd, ale udało się nie mi, tylko mojemu koledze, który wymienił się ze mną i już posiadam tą kartę. A tutaj mamy Lasse Schöne, zawodnik reprezentacji Danii. Bardzo fajnie. Ta limitka pewnie tylko gdzieś w państwach skandynawskich gdzieś wyszła, więc tutaj to jest pierwsza przesyłka <clears throat> z Anglii i tutaj mamy drugą z Finlandii. I już patrzymy. Tutaj będą dwie karty limitowane z Road to Euro. Przynajmniej powinny być. Również zapakowane bardzo dobrze. Jak się do tego szybko dostać? Nie, chyba będę musiał sobie poprzecinać delikatnie. Jest to niebezpieczne, bo można łatwo uszkodzić sobie kartę, ale udało się. I co my tutaj mamy? Kontynuacja Road to Euro 2016. Skjelbred, limitka skandynawska zawodnika reprezentacji Norwegii. Bardzo, bardzo fajnie. Limitka w stanie igła. Oraz i z tej karty będę się jak najbardziej cieszyć. Jest to zawodnik reprezentacji Danii, I kto to będzie? Kto to będzie? Oczywiście tym razem jest to Daniel Agger. Bardzo fajnie, bardzo rzadka karta limitowana. Bardzo się z niej cieszę, czyli wszystkie te najrzadsze karty, które wyszły, już posiadam w swojej kolekcji. Muszę się wziąć za karty typu właśnie takich jak Skjelbred. Brakuje mi Toivonena, Bendtnera bodajże, dwóch zawodników reprezentacji Anglii. No, ale te najcenniejsze już są, więc tamtymi jakoś sobie powinniśmy poradzić. No to w dzisiejszym odcinku tyle. Mamy tutaj 4 karty limitowane z Road to Euro, które nie wyszły na polski rynek, oraz świetna limitka Martina Odegaarda z update'u. Dzięki za oglądanie tego filmiku. Zapraszam na następne. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, subskrybujcie kanał, lajkujcie i komentujcie. Trzymajcie się. Cześć.